Witam ponownie tego typu. Dzisiaj trochę filmiku narzuciłem dla was, żebyście mieli co oglądać tego typu. Dzisiaj narzucamy inny temat, kończymy temat sprawy MMA, bo już udowodniliśmy wam, widzowie, fajnie, że byliśmy z wami, że macie zdjęcia na moim fanpage'u, jak to wyglądało tego typu. Dzisiaj poruszymy temat taki ciekawy, bo pytacie się tego typu, czy mam swojego netbooka. Mam netbooka, nie martwcie się. Nie poszedł do Lombardu. A mam. To jest netbook, to nie jest laptop, tylko netbook. Coś wam powiem, no. Ja nie muszę mieć mocnego sprzętu. Bo po co mi jest mocny sprzęt? Ja za bardzo nie gram w ogóle. Zbytnio, bo ja nie mam czasu na granie, ale na tym siedzę i blokuję płyty główne. O, właśnie, dobra rzecz tego typu. I się zastanawiacie, ile on ma rdzeni, ile ma RAM pamięci. To jest czterordzeniowy netbook, 2 giga RAMu. Dysk twardy jest słaby, mały, bo tu ma 32 tutaj w tym. No ale ja i tak nie gram za bardzo tego typu. Zbytnio nie gram, tylko ja po necie i blokuję płyt głównych tego typu. Ale będę planował rozbudować jego, czyli wymienić dysk twardy trochę na większy. Postaram się zrobić wam recenzję gier na tym netbooku tego typu. Zobaczcie sobie. Rozłożył się. Jak widzicie, to jest Windows 10. Śmiga. Bardzo fajnie. Płynnie działa. Nie ma zawieszki tego typu. On płynnie działa. Trochę testowałem, bo robiłem testy. Na jakiej zasadzie to wszystko działa. Czy to jest warte świeczki. Tak jak powiedziałem, taki netbook, bo to nie jest laptop. Netbook jest duży. A to jest netbook. Jak widzicie, o.
Dziesiątka, system operacyjny. Ja na tym śmigam na spokojnie. Co powiem w sprawie systemu dziesiątki. Dziesiątka jest dobrym systemem niż ósemka, bo ósemka to miała kaflowy. Tu jak widzicie to wszystko, pas narzędzi, wszystko jest, jak widzicie. To jest trochę, ja mam, bo są różne wersje tego. Ja akurat nie mam coś takiego jak, że mogę tą klapkę sobie z drugiej strony albo wyjąć. To jest trochę starszy model, ale to nie jest ważne. Dla mnie ważne to, żeby śmigał, chodził sobie. Zaraz wam powiem jakie parametry system operacyjny. Dziesiątka tego typu. Zaraz wam powiem. Mówię, no ja i tak nie gram. Nie gram w ogóle. Ja trochę tam sobie tam coś zagram, ale rzadko gram. Bardziej operuję sobie na ponecie i blokuję płyty główne tego typu. No, poczekajcie. O, jak widzicie, to wam pokażę tego typu, żebyście widzieli. Co wam pokażę. Jak widzicie, może dobrze. To nie jest taki lux miód, ale wystarczający jest. Wystarczający jest tutaj. A mówię, no ja zbytnio nie gram, ale postaram się wam jakieś recenzje, coś porobić. Gier Need for Speeda może, Most Wanteda jedynkę. Nie mam kiedy to jak ogarnąć. Właśnie. No to jest twardy ma. A, to ja się pomyliłem. To jest 30. Ale wiadomo, że nie zawsze jest, dzieli się na równą partycję. Właśnie. Pojemność jest 31, a pokazuje mi 29. No to wiadomo, że nie da się podzielić to równo. Właśnie. Dysk twardy będę mógł niedługo sobie wymienić. RAM pamięci bym sobie kostkę RAM pamięci wymienił. To są RAM pamięci 2 GB DDR trójki. Tego. Śmiga dobrze. To zaraz wam coś pokażę.
Czekajcie. Żebyście nie gadali, że mi tam nie śmiga. Śmiga. Nie ma problemu, nie zacina się. Jak widzicie, bardzo ładnie śmiga. Dobra. Tak. Kojarzycie moją pierwszą recenzję. Pamiętacie to?
Well, look what the underground let loose. Let's see how good you do in the daylight.
No, tak jak mówię. Postaram się wam zrobić recenzję. Jak będę miał trochę czasu. Jak będę miał trochę czasu, to wam zrobię tą recenzję tej gry, bo wiem, że czekacie na to, żeby wam puścić recenzję. Recenzję robiłem Ghostmastera. Pamiętam. Drugą część, drugą grę będę chciał Need for Speeda wam właśnie oglądać, ale muszę tutaj mieć czas i zrobić wam tą recenzję tego typu, bo naprawdę ja nie mam czasu. Staram się z całych sił, ale coś zawsze mi wyskakuje. Zamykam system operacyjny. Jak widzicie, szybko się zamyka. Nie ma żadnej zawieszki. Taki netbook jest przydatny. Coś takiego. To jest taka mała recenzja. Jak chcecie jakiś lepszy sprzęt, to musicie więcej wydać. Mi jest niepotrzebny taki duży sprzęt, bo ja i tak nie gram. Ja jestem tylko po necie, czy tam inne sprawy. Muszę pozałatwiać i wystarczy mi. To jest czterodzeniowy netbook, to nie jest laptop. A czym się różni netbook od laptopa? Wam nie powiem, musicie pomyśleć tego typu, więc dlatego nic nie mówię, musicie pomyśleć sami, widzowie fani, czym się różni. Coś wam powiem. Tutaj tak, no, HDMI ma, jak widzicie.
Na microSD, na słuchawki USB-owskie jeszcze wejście. No tak mówię. Taki netbook jest wystarczający. On jest delikatny, nie jest ciężki, jest płaski, jak widzicie różnicę. On jest płaski. Dlatego mówię, można sobie pod pachę, nie tak. On jest delikatny, nie jest taki ciężki, jak widzicie. Dla mnie to wystarczające. Ja nie muszę mieć sprzętu takiego za ileś tam tysięcy złotych. Mnie to wystarczy takie. I na tym mogę blokować płyty główne tego typu. Jak widzicie. I to jest moja recenzja w sprawie mojego netbooka. Trzymajcie się, do usłyszenia i dajcie super na kanale, like na moim fanpage'u i bądźcie na bieżąco. Oto jest właśnie wasze zadanie tego typu. Trzymajcie się, ja idę do netbooka, może skręcę jakąś recenzję dla was. Czy wyrobię się dzisiaj, to nic nie wiem. Trzymajcie się, bang bang.